Siemano, witam was w kolejnym odcinku Sons of the Forest e, po naszej ciężkiej podróży w jaskiniach, gdzie psycha moja to po prostu padła poniżej poziomu pięt. Co robimy w dzisiejszym odcinku? E, pamiętacie, jak raz byliśmy na polu golfowym, w którym, który był w sumie, no była zima, więc cały był zasypany śniegiem, a, no i nie byliśmy w stanie zobaczyć, co się dzieje pod. To dzisiaj właśnie idziemy to sprawdzić. Skoro już jesteśmy po tej stronie wyspy, to trzeba skorzystać. To wygląda na rozsądne miejsce, w którym możemy iść spać, więc... E, zróbmy to. Zróbmy to i już kurde nie próbujmy jeździć w nocy, bo... No i git! Udało się. Ty, tam coś jest na środku. Ej, co jest grane? Ole beka, czy co jest? Tak, kiedyś coś mówiłem o jakichś rzeczach pod wodą, nie? Proszę bardzo. Jednak jest taka możliwość. Tam też coś jest. O kurde! O kurde. Ty, tego mutanta to jeszcze nie spotkaliśmy chyba. Nie, przepraszam, raz spotkaliśmy, ale już leżał pod naszą bramą. Już pamiętam. Wejdziesz tu? No dawaj. Nie, no nie. Ja naprawdę nie chcę z nim walczyć. Dobra. Szybko, żar... Nie, picie, żarcie. Szybciej, szybciej. No kurde, musisz mieć takie długie animacje? Nie no, nie gadaj, że będziesz teraz tak kręcił. No widzę ciebie, no widzę. Myślisz, że wejdzie do wody? Dobra. Próbujemy wyjść z drugiej strony. A pierdykam. Musimy się przygotować, nie? Ale widzicie, on wie co robi, bo on przychodzi, on chodzi naokoło. Dobra, co tutaj mamy? Nie, to będzie coś do kopania łopatą, już widzę. Ja pierdzielę, jeszcze jakieś kanibale idą. No to sobie kurna wybraliśmy porę na podróż, nie? Ja pierdy... No nie mogę. No patrz, już biegnie, nie? Już biegnie gnojek. Dawaj. Ty, co jest grane? No on pod wodą się podpalił. Nie, nie mogę. Chodź. Chodź, gnoju. Ty właśnie, bo one będą walczyć między sobą. Przecież. Bo one się nie lubią. Ale ja nie wiem, z czym bym wolał walczyć. No co, przyjdzie do mnie, nie? To chyba jednak nam się pofarciło, wiecie? Co tu się dzieje? My tu mamy jakieś pole walki normalnie, nie? A, tam dalej fajty są prowadzone.
Ja już nie wiem, co tu się dzieje, nie? Nie, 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 nie. Nie, proszę, zostaw mnie. Kurde, gościu. Nie widzisz, że walczymy z tym samym wrogiem? Cholera jasna. Kurna, no nie. Dlaczego? Dlaczego on ich zostawił? O, dobrze, podpalili go. Świetnie. Są w ogóle jakieś nowe kanibale, ty. Albo, albo po prostu się podpalił wcześniej. Taka opcja też istnieje. Tak wiem, że trafiłem mu w armor. Jeszcze tu skunk zaraz się na mnie zagresi. Dawaj tą strzałę, gościu. Kurde. Nie mam czasu na takie te. No i fajnie, mamy armor. Co byś chciał? Aha. No nie wierzę. Już? No. Widzicie to, ile włóczni musiałem zużyć, nie? Jak się człowiek ma nie załamać przy tym? No kurde. <laughs> Tam idą kolejne kanibale, jakby tego było mało. Pomimo tego, że my już mamy tutaj kurde ciężko, żeby przeżyć. O, kaska, tak o. Skrzyneczki. Jeszcze muszę co chwilę patrzeć, nie? Czy nie ma żadnego w pobliżu. Dobra, my gdzieś tu musimy kopać. Powinna gdzieś tu być ikonka. Chyba że mieli na myśli inne miejsce, ale to się przesunęło, nie wiem. Ty, no bo nie ma ikonki. Pomimo, że jest, że niby gdzieś tutaj, to nie ma ikonki kopania. A kopanie tako w ziemi, z tego co już wiem, to nie ma sensu. Bo już to próbowaliśmy wiele razy i nigdy nie zadziałało. No właśnie. Nie ma nic. Też nic nie ma.
One hour later.
No nie ma, nic nie ma. Co? Ty, no to nieźle. <laughs> Dobra. O ty kurna gnido. Mamy loa, mamy loa. Nie, nie jest dobrze.
Ja pierdykam, oni znowu nas nawiedzają, nie? I to kurde w dużych ilościach. No patrzcie, to są kolejni. Nie wyjdziemy stąd. Tam ich jest pięciu, tu jest trzech, czterech, a ja nawet H P nie mam. Dobra widzowie, ja sobie idę tutaj na środek. Bo tu coś było. O właśnie, tego szukałem. O, ej, no i kurwa, bailando. Będą się tylko na mnie wydzierać. Zajebiście. Mamy, mamy trochę luzu. Dobra, ja sobie poczekam, aż oni sobie pójdą, więc... Dobra, widzowie, wiecie co? Przetestujemy sobie nową broń. Mamy ten cały karabin. O! Albo ja stracił... No patrz, oni tracą powoli cierpliwość. Bez kitu. <laughs> Haha, ez. Dobra, zadziała? Nie ruszaj tak tym celownikiem, no cholera. No, no to jest karabin snajperski, a nie zwykły karabin. Mogli dodać to, że jest snajperski. Dobra. Git. Oczyściło nam się troszkę. Żartowałem. No kurde, oni się respią za każdym razem, jak próbuję wyjść. I zrobiłbym bieg po zdrowie na szybko, ale ja wiem, że to nie jest świetny pomysł. Ty no kurde. O kuźwa mać. Nie, nie, wracamy. Ja pierdykam, no widzieliście, było tylko ich dwóch, a nagle ich się zrobiło pięciu. Czy to nie ma szansy, że nie ma szansy, że w ogóle do wózeczka się dostanę w takim wypadku. Wiesz, wózeczek może. Jakbyśmy w drzewo żadne nie, nie, nie pierdzielnęli, to jest duża szansa, że damy radę. No dobra, próbujemy. Prób... Ja nawet nie wiem za bardzo, jak ten armor działa, no bo i tak tracę dużo H P. Jakby nie wiem, czy bez tego armora bym po prostu tracił go więcej. Dobra. Dawaj tą strzałę, no! Nie mam na was czasu, kuźwa. Tylko trzeba to usunąć, żeby nam się nie, nie, żeby nie respiła nam się ikonka domku. A nie mogę. No to super. Bez kitu. Dobra. Dobra, mamy ma, to jest, to jest ta chwila, to jest ta chwila. Dobra, jest git. Zarąbiście. Żyjemy. Dobra, tu mamy jakąś ścieżkę. Musimy jechać ścieżkami, bo tak to ja na pewno walnę w jakieś drzewo, a tak to, tak to sobie pojadę. Dobra, żyjemy, widzowie. <laughs> Udało się. Jezu, ale to jest przerąbane, jak oni się respią aż w takich ilościach, nie? Zupełnie, jest tylko wioska. E, ale tu mamy jakąś świecącą się kropkę po prawej. I wiem, że to jest znacznik przeważnie wózków. O właśnie, a propos, mówiłem. Ale często przy nich coś jest. No, mamy coś. Wyłącz to radio.
Batonik. Aha. No i to tyle. Nie no, super. Takie znalezisko. No nie pomyślałbym, naprawdę. Wow, wow. Jestem w szoku. Słuchajcie, znaleźliśmy jednego batonika, nie? Zaraz jesteśmy na polu golfowym. Helikopter słyszę? Słyszę, lecz nie widzę. <laughs> Gdzie on jest? A tam. Ale tu chyba byliśmy. W tym miejscu, z tego co kojarzę. No zobaczymy. Wejdziemy tam jeszcze raz. No pewnie, że tu byliśmy. Ty, no dobra, wózeczek z pługiem sobie wyra- wyrabia, nie? Wyrabia się o kanibali. Cicho. Czy my tu byliśmy? No byliśmy, pewnie, że tu byliśmy. Kartki. No, to, to nagranie zostało już znalezione. No to nic tu nie będzie, oprócz jakichś jeszcze rzeczy, które możemy sobie od razu zgarnąć, jak już tu jesteśmy. A, żeby mieć ich więcej niż za mało. No i co? Tyle. Ale patrzcie, tam jest flaga. Dobra. Co jest? Aha. Dobra. Nie wnikam. Dobra, są strzały. Fajnie. Bardzo fajnie. Bardzo mnie to kurna cieszy, bo no już, ma, już mamy lipę. No i tutaj walka z kanibalami, które to są w ogóle jaskiniowe. Ciekawe, dziwne. Bardzo dziwne. Mamy tutaj multum w ogóle teraz niebieskich znaczków, więc bardzo fajnie. No i w końcu będziemy mogli zobaczyć, czy coś tu się rzeczywiście kryje. Bo nie ma śniegu. I teraz, powinien, teraz powinna zima przyjść, nie? Ale najpierw sobie pojedziemy w lewo, bo tam była jedna flaga. No nie, w pobliżu nic nie ma. No to jedziemy dalej, no. Idziemy w głąb. Ostatnio byliśmy, no tak stricte jak patrzymy teraz wprost na mapie, to prawie na samym końcu. Tam byliśmy ostatnio. O, no i tutaj. Tak, to jest to miejsce. To jest to miejsce. No, bo tu się zastanawialiśmy, o co chodzi z tymi ziomkami. I tu jest multum tych piłeczek golfowych. Nie wiem, chyba że może być coś pod tym piaskiem na przykład. I sprawdźmy. Chociaż no mówię, to powinno pokazywać znaczek kopania, no raczej tak z dupy nic nie będzie. No właśnie. Czy mi coś tu cały czas śmierdzi? Chyba że ja coś pominąłem tutaj po prostu przy tej, tej trójce, no. No ja nie wiem. Coś tutaj na pewno jeszcze jest. Czekajcie, tam nawet coś, tam wózeczek się wyświetla. To podjedziemy. Nie, no to jest tylko wózeczek. A tam się lotnia wyświetla. Nie wiem, nie wiem, kurde, nie wiem. Chyba że tam przy ścianie. Może. Właśnie, my w ogóle jeszcze jednego jachtu nie obczailiśmy. A była mowa w tej jednej karteczce, że jachty są po dwóch stronach wyspy, z tego co pamiętam. I na jednej stronie wyspy, czyli na tej przeciwnej od teraz co jesteśmy, tego jachtu nie, nie, nie znaleźliśmy, w sensie nie szukaliśmy go nawet. Więc to też trzeba zweryfikować w ogóle. Ja my ostatnio to ciągle w podróży jesteśmy, nie? <laughs> Tu jaskinia, tu bunkier, tutaj kurde pole golfowe. No ale mówię wam, no dla mnie to to jest, wiecie, najciemniej pod latarnią, nie? Tak mówią. A tu byliśmy, tu byliśmy, ale był śnieg, który zakrywa wszystko, przez co też nic się nie da znaleźć. Dlatego mi to coś po prostu nie pasuje. O! Właśnie. Tu są jakieś dwa wózeczki.
Co to? O, to jest kij golfowy kolejny, dobra. No i patrzcie, i tu mamy znowu te. O, no i zaj... zajebiście. Ej, tam jeszcze coś jest. Kurwa, mówiłem, mówiłem, że coś tu musi być, my po prostu byliśmy w złą stronę. Zobaczcie, i teraz jest ikonka łopaty. Nie wiem, czemu zamiast patrzeć na tą kamerkę, to patrzę na drugi monitor, nie? Pierdziele. Dobra, jedziemy najpierw do tej kopary. I później to otworzymy tutaj. Nie no, zarąbiście, widzowie, udało się. Autentycznie udało się, mówiłem, mówiłem. Czy coś nam ta koparka ma do powiedzenia. No i zresztą właśnie, no jak tu jest teraz koparka, to to w ogóle wszystko jest. Wiecie, że coś tu tym bardziej musi być do wykopania. Tu są ziomki. Ziomki z budowy. Tak o. No i tu już nie, tu już nic nie ma. No, no to idziemy tam to kopać w takim razie, co tam jest pod spodem. Dobra, będzie zabawa. Ale my to mamy gdzieś, bo my przyszliśmy kopać. Nie interesujcie się. No mówię, żebyś się nie interesował, no co? Ile razy mam ci powtarzać? No i co, nie trafiłeś, oj. Kurde, ja też nie. <laughs> Plan był dobry. To jest ten z tym silnikiem, kuźwa, będzie biegał od motorówki, nie? Zapomniałem, że przez, że przez tą maskę, maskę można strzelać. Na strzała! Na strzała poszedł! What the shit! Ej! Już ty kurde. Gnoju. Dobra, musimy jej dać jakiegoś gnata w ogóle, żeby miała czym się bronić, nie? Dobra, wstawaj. No czekaj, czekaj! Nie no. Dobra, spierdzielaj mi stąd. W takim razie. A, nie przeładowałem. To nie jest źle. Dobra. Widzicie jakiś kurde cel? A? Dobra, jazdunia. No i jest jakaś blacha pod spodem, ale nie jest podpisana. Dobra, mnie zostawiła w spokoju. Super. To sprawdzamy to. Bunkier C. Ej, czyli my w ogóle po kolei nie poszliśmy w takim razie. Ile my bunkrów odkryliśmy? Cztery? Trzeci, tak. Ten, który ma drukarkę. Drugi, który miał drukarkę. Były dwa z drukarką. <clears throat> Mm, no ten trzeci, do którego nie mamy wejścia. No właśnie, no to trzy tak czy siak. No to kurde, to D powinno być. Coś poszło nie tak. O kuźwa. A to ten był w budowie w ogóle. On nawet nie ten, nie jest jakby gotowy. Oj, pierdykam. Tylko w ogóle pytanie brzmi, po co mi w ogóle tyle bunkrów było? A właśnie, bunkier ten jedzeniowy jeszcze był.
Tylko że on, to, on był nazwany inaczej już, nie? Też nie był B, C, D, czy inne jakieś takie. On nie był literką. Ponu... Ty, mamy rewolwer. Ej, pokażę go pod światłem. Nie pokażę, dobra. Sami sobie sprawdzimy. Nie, to chyba nie jest tego. Bo myślałem, że może to jest tego typa, ee, który nam właśnie w ogóle z rewolweru wywalił. W łeb przecież, nie? No ale planowo był taki sam jak poprzedni. No, któryś z poprzednich, bo nie pamiętam, który to dokładnie był. Mówiłem, że coś tu będzie. Mówiłem. Są jakieś płytki. No i dobra, to jest jakaś karteczka. No to karteczkę trzeba czytać. E, Gord. Nie wiem kto to. Pisze, że jak na bezludną wyspę, to że znajduję bardzo dużo ciał. Po prostu. To ja już nie wiem, jak rozumieć całą tą fabułę, powiem szczerze. Ja już, ja już nic nie wnioskuję, bo zostaję przy mojej pierwszej teorii. Nie wiem, ale też dziwnie w ogóle, że bunkier jakby został rozpoczęty, rozpoczęta budowa bunkra i w sumie nawet nie skończono, bo tutaj jakby tutaj nic nie ma. Tu zupełnie nic nie ma. Czyli widzicie, dobrze myślałem, że coś tu będzie, ale no to, co tu było, się okazało być tak beznadziejne, że to było bez sensu. Już mogłem sobie już po prostu odpuścić tą lokację, nie? Słuchajcie, yy, idziemy teraz sobie do tego, do drugiego jachtu poszukać. Zobaczymy, czy rzeczywiście jest po drugiej stronie wyspy, jak pisali. No miejmy nadzieję, że będzie i miejmy nadzieję, że tam będzie coś ciekawego, coś, co może nam powie, gdzie iść dalej. Bo tu jest niby jakaś jaskinia. Dobra, sprawdźmy to. Sprawdźmy to, bo tu nas nie było. Jak już tu i tak jesteśmy obok. Ja pierdykam, to jest tak głęboko. No to znowu ostatnia kolka. Już nam się kończy. Będzie lipa zaraz. Eee, i batonik. Nie wiem, powiem wam, że kurde... Do dupy, do dupy, że żeśmy poszli na marne tam. Boli mnie fakt, że nic nie znaleźliśmy. Po prostu. A i właśnie, muszę zmienić sobie armora, bo wiecie co stwierdziłem? Stwierdziłem, że to jest bez sensu, jakby ten armor jest spoko, a, ale tylko w momencie, jak nie mamy żadnego armora, czyli w sytuacji teraz jak mamy multum, no to bez sensu go używać. No bo on nam tylko obniża H P, a, a czy w sensie obniża utratę H P, a, a ta cała reszta zużywa się zamiast H P, więc jest sposób, nie? Dobra, mamy jakąś kolkę, fajnie. A, musimy nurkować, dobra. No, trzymajcie kciuki, że coś znajdziemy. No, kurczę, naprawdę. Smutno. Aż czuję taki no, niedosyt, nie? <laughs> W ostatnich podróżach, gdzie co chwilę coś było. O kurde, ty, możemy w dwie strony pójść. Ale tu jest zjeżdżalnia, to nie. To najpierw się zajmiemy deskami. Jezus Maria, na zawał zejdę. Przestraszyłem się deski, która mi wleciała w ekran. Ja pierdzielę.
Karteczka. Crafting. Proszę bardzo. Ale totalnie mi to nie mówi, co to by mogło być. Chodzimy dalej. No tutaj będziemy mogli wrócić chociaż, nie? To jest ta duża różnica. No tą zjeżdżalnię zostawimy na, na koniec. Pierdziele, tutaj wszędzie aquapark jest, czy co? Nie, dobra. To nie jest zjeżdżalnia. To jest za zejście. Skończy się tak, że będziemy w tym samym miejscu, co jakbyśmy tam zjechali, nie? Zupełnie by mnie to nie zdziwiło. Słyszeliście to? Ja jestem naprawdę masochistą w tej grze, nie? Najpierw narzekam, że nie wyrabiam siedząc w jaskiniach, po czym później stwierdzam, że idę do jaskini, bo za spokojny jest ten odcinek. <laughs> Jest to nienormalne. Jeszcze czujemy głód, ale to nie jest najlepszy moment. Dobra. Cool. Trzeba coś zeżreć. Trzeba coś zeżreć, bo później, później będzie mi tego brakowało, że, że, ten, że nic nie zjadłem. No i wyjąłem to i nie zżarłem. Dobra, jest git. Idziemy. Zresztą jak na razie to jest za spokojnie. Żadnego kanibala żeśmy nie spotkali. No kolejne zejście w dół? Ej, patrzcie. Aż się przybliżę do monitora. Tam znowu jest ten. Znowu jest ten ma... ten materiał, ten... Ja nie wiem, jak to się nazywało. Nazwijmy art, to, to artefaktowym, kurde, materiałem i tyle. Widzicie? Ty, bo my mamy chyba kolejny artefakt w tym momencie. No i elegancko! Brakują nam już tylko dwie części, słuchajcie. Ty, czyli warto wchodzić do tych jaskiń jednak. No, że mówię, że dwie części, nie? No pewnie, jeszcze dwie części mamy artefakt. O kurde. No to ciekawe, gdzie mogą być w tym momencie. No teraz już, kurde, powiem wam szczerze, że zupełnie nie wiem, bo byłem pewny, że artefakty są tylko w, wiecie, takich jaskiniach. No nie wiem, no, nazwałbym to jaskini fabularne, nie? <laughs> A jednak się, kurde, okazało, że wchodząc z dupy do jakiejś jaskini, która po prostu, się, po prostu jest po drodze, też coś można znaleźć. Chociaż z drugiej strony, jakby nie patrzeć, każda jaskinia jest trochę taka, no po prostu wejdziesz losowo. Nie no, mega fajnie, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Jestem bardziej usatysfakcjonowany, bo wychodzimy z czymś. <laughs> Przede wszystkim. Bo to, to musi być kolejna fabularna jaskinia w takim razie. Zobaczymy. Jeśli tam nic nie będzie, jeśli okaże, że tu już tylko wyjście jest przed nami, no to w takim razie okazuje się, że w każdej losowej jaskini można to znaleźć. A jeśli tam coś będzie, to znaczy, że to jest taka... Powiem wam szczerze, że puls to kurde mamy dwieście chyba już, nie? No to jest kolejne zejście. I nie wiem teraz gdzie iść.
Dobra, sprawdźmy, co jest tu. Najpierw. Eee, jeszcze najpierw sprawdźmy, mam baterii. O kurna. Dobra, jest kanibal. Ale dziwny! Czemu on jest w kropkach? Ej, łota się, co żeśmy znaleźli właśnie? Dajcie mi baterię, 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 baterię. Nie no, nie ma baterii. A, nic tu nie ma. Czyli to było takie dla beki. Jeszcze nam latarka zaraz padnie. Bo najpierw zjechałem, a później sprawdziłem, jak stoję z baterią, nie? No kurczę, naprawdę. Mam łeb do takich rzeczy. No, z zapalniczką biegać po jaskini to będzie tragedia. Dobra, zmieńmy w takim razie. Nie mogę. Zmieńmy na tą kurde... Nie to! Na zapalniczkę. Tak, tu jest woda. Może widzowie drzeć, gdzie ja wlazłem? Wy mi wytłumaczcie, bo ostatnio ja nie wiem, co trafiam w takie porąbane jaskinie, że już tam coś się świeci. A dobra, są tylko te ludki teraz. Solafit. Kilof? Możemy to wykopać! O kurde! Ej, X D. Co ty, ale z tego nic nie można zrobić przecież. To po co to kopać? Kurna gnoju ty! Ej, one wytrzymały trzy ciosy z siekiery. I jest ich coraz więcej. Chyba nie podoba mi się to. A pierdziele, no. Jeszcze nie mamy latarki. O mać. Dobra, padł.
No i czyli to jest fabularna jaskinia, nie? Skoro żeśmy kilof znaleźli, to wiecie, o co chodzi, no. Ja nie wiem, jak to wam nazwać dokładnie. Ja to nazywam trochę po swojemu. Ale myślę, że... Myślę, że... Myślę, że wiecie, co mam na myśli po prostu. To jest jaskinia, w której mamy coś wielkiego, coś, co nas po prostu poprowadzi gdzieś. Kurwa, bo to jest mutant. Są te zmutowane, kurna, kanibala, niezwykłe, jaskiniowe. Normalne nam kołowrotka nie wywalą. No właśnie, możemy z nich skórę zbierać. Szybki jestem. Dobra. Dobra, a w tej jaskini i tak w sumie nic nie będzie, więc nie musimy się skupiać na rozwidleniach. No bo już znaleźliśmy. Już znaleźliśmy artefakt, który w sumie jest główną rzeczą, która gdzieś się chowa. No i teraz jeszcze żeśmy znaleźli kilof. To jest dla mnie w ogóle powolona kwestia. Tylko ciekawi mnie fakt, po co nam będzie ten solafit? Jakby po co to zbieramy? Nie można zebrać więcej rud. No właśnie. Tak samo jak nie można nic z niej zrobić. A mamy jakieś baterie już? Nie mamy. O kurde. Chyba że to nam da więcej światła. Nie, daje nam tyle samo. Dobra, ale to będziemy mogli rzucić w sumie. Jedziemy dalej. To nie było mądre. Poradnik, jak, jak zużyć jak najwięcej rad w ciągu paru metrów. Ja sam nie dowierzam czasami, co ja robię. Mm, woda. No dobra. Gdzie my teraz jesteśmy? Oprócz tego, że w dupie? <laughs> Pierdziele, z tą latarką to w ogóle jest jakiś porąbany klimat, nie? Znaczy z latarką, z zapalniczką. Bo z latarką to ja się czułem tak pewnie, jak tu łaziłem. Bo strasznie du- dużą odległość miała jednak widzenia. Dobra, powiedzcie, że to wyjście. Tak. No i super. To teraz gdzie my jesteśmy? Aha, no i to była ta jaskinia. No tu jest jeszcze jedno. Ale to już chyba do niej się nie będziemy wybierać w tym odcinku. No i ta burza nawala na samym środku. I bo może coś jest na środku z tego salafitu do zrobienia. I dlatego... A nie, tam byliśmy. Tam jest... Tam jest multum rud z tego salafitu. Może je można skopać. Ja pierdzielę. O, ale przekmina, nie? Ej, kurde. A tu jest domek. No i coś się w końcu dzieje w tym odcinku. <laughs> No naprawdę, że była lipa. Jest duża szansa, że w tym domku byliśmy. No bo wiele domków zwiedziliśmy chyba w pierwszych odcinkach jakoś. Ej, to był chyba ten domek, z którego nie chciałem wychodzić. Eee, nie, bo tu nie ma zejścia w dół. I jest crafting, a ja bym go nie ominął. Antena. Po prostu antena. Ciekawe. Zresztą w ogóle musimy obczaić. Musimy w ogóle obczaić, co ten prąd daje. Jakby w sensie, jakbyśmy pobawili tym na chacie, nie? Czy coś się z tego da konkretnego zrobić? Coś, co by nam fajnie pomogło, czy taki pic na wodę, nie? Widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Zrobiliśmy w końcu jakieś odkrycie, chociaż na sam koniec, bo już była trochę stypa, więc bardzo się cieszę i odkryliśmy w sumie coś bardzo ciekawego, bo odkryliśmy, kurde, kilof. I w następnym odcinku zobaczymy, co da się z niego zrobić, więc przejdziemy się pewnie do miejsca, gdzie te pioruny nawalają, więc do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie odkryjemy, co kryje się za tym kilofem dalej. Na razie!